Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do mojej kuchni i Wam pokażę, jak przygotować pesto szczawiowe. Potrzebne są jedna druga pęczka natki pietruszki, jeden pęczek szczawiu, nie zapomnijcie przed rozpoczęciem dania umyć, sól i pieprz do smaku, dwa ząbki czosnku, jedna czwarta orzeszków piniowych i oliwa z oliwek. Najpierw dodajemy szczaw, natkę pietruszki, dwa ząbki czosnku, sól i pieprz do smaku i orzeszki piniowe. I na koniec lejemy oliwą z oliwek. Dobra. I na koniec wszystko blendujemy. I ja zaraz do Was wracam. W tym czasie, jak robię pesto, gotuje mi się woda na makaron. Woda się już gotuje. I teraz wrzucam wodę na makaron. U mnie to jest makaron tagliatelle. Ugotowany makaron już mam w misce. Teraz dodaję go, zrobione pesto. I mieszamy wszystko dokładnie, żeby składniki z makaronem dobrze się połączyły. Danie moje już jest gotowe. Tak się prezentuje. Ja udekorowałem listkami szczawiu, które mi zostały, i pomidorkami koktajlowymi. I smacznego. Mm. Przepyszne. Te pesto z makaronem obłędnie się komponuje, po prostu petarda. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.